Sport w wigilijny wieczór. Maciej Kurzajewski, witam Państwa. To wyjątkowy czas, który spędzamy z rodzinami, dzielimy się opłatkiem, składając sobie życzenia. Oto słowa bożonarodzeniowej radości płynące z serc gwiazd polskiego sportu, specjalnie dla naszych widzów.
Wszystkim widzom T V P życzę zdrowych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia, samych sportowych prezentów pod choinkę. Może ktoś znajdzie tyczkę pod choinką.
Chciałem z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia wszystkim kibicom piłki nożnej złożyć e, najserdeczniejsze życzenia wesołych, zdrowych świąt, spokojnych i szczęśliwego nowego roku.
Bogatych prezentów, a tym, pre-, tym prezentem niech będą nasze zwycięstwa i nie tylko moje, ale też, e, ca-, całego sportu.
Ja wszystkim kibicom żyję, życzę i sobie również, żebyśmy mieli tyle radości, co myślę, że co dwa lata temu po igrzyskach w Pekinie.
Dużych prezentów, takich na miarę, e, no nie wiem, wspaniałych potraw, e, z pewnością tych ciepłych dni spędzonych z rodziną.
Zdrowych, pogodnych świąt oraz szczęśliwego nowego roku.
Wszystkim widzom Telewizji Polskiej życzą i Julia Michalska.
Magdalena Fularczyk
Odpocznijcie od ciągłego biegania za wszystkim, usiądźcie razem, naprawdę cieszmy się tą chwilą, ponieważ to są wyjątkowe święta i naprawdę starajmy się, żeby być wyjątkowymi w te dni.
Rodzina przy wigilijnym stole, a pod choinką prezenty od świętego Mikołaja. Jeden z nich znalazł się pod naszym drzewkiem z życzeniami, byśmy podczas kolejnych dwunastu miesięcy takich chwil jak te przeżywali jak najwięcej.
I na koniec w imieniu całej redakcji sportowej Telewizji Polskiej składam Państwu życzenia zdrowych i radosnych świąt Bożego Narodzenia. Niech dla wszystkich te dni będą czasem miłości spędzonym z rodziną i najbliższymi. Wesołych świąt. Do zobaczenia.